Akurat pecha mają o tyle koledzy obecnie sprawujący władzę, że wówczas, kiedy była mowa o sali operacyjnej, ja byłam radną Rady Powiatu. Wówczas od wtedy wiemy o tym, że sala operacyjna będzie musiała być powołana, będzie musiała powstać, żeby utrzymać standard szpitala powiatowego. To jest po pierwsze. Też mają pecha, albowiem jako radna wojewódzka we trójkę razem z obecnym posłem Nitrasem, z posłem Gawłowskim wywalczyliśmy kontrakt dla województwa zachodniopomorskiego na centrum rehabilitacji. Na centrum rehabilitacji, powtórzę. I po raz trzeci, kiedy byłam radną wojewódzką w 2007 roku, koledzy się zwrócili do nas, to była wielka batalia, o 12,5 miliona złotych. I proszę Państwa, po wielkiej batalii uzyskali te pieniądze, podpisując, proszę bardzo, ja Państwu to rozdaję po raz enty, podpisując dokument, który w drugim punkcie mówi, że zakup wyposażenia placówek wymienionych w punkcie pierwszym, czyli chodzi o modernizację szpitala pojarowskiego, mogą być tylko i wyłącznie realizowane w ramach RPO, o czym pan przewodniczący mówił. W przypadku, gdy strona samorządowa wprowadzi zakup wyposażenia w RPO, strona rządowa zapewni wkład krajowy w wysokości 15%. Pytam się, sala operacyjna jest to wyposażenie? Jest. Dlaczego panowie nie zwrócili się do zarządu zachodniopomorskiego z prośbą o przekazanie środków w ramach RPO? Dlaczego? To jest zwykłe, proszę Państwa, lenistwo, ani złotóweczki. Proszę się spytać okolicznych samorządów. To jest zwykłe lenistwo. Nie wykonali ani jednej złotówki, nie przekazano ze środków samorządu powiatowego, ani ze środków unijnych, ani w ramach RPO. Proszę Państwa, tam poszło 200 przeszło milionów, 200, powtarzam, cytuję, 200 milionów złotych. Proszę Państwa, w ramach tych 200 milionów powstała kwiaciarnia, apteka i tak dalej, i tak dalej. Pytam się, na to są już również protokoły. Ja apeluję do Państwa, powstrzymajcie się, zobaczycie na zakończenie efektu badania tych spraw.
Proszę Państwa, w trzecim punkcie, jak Pan przeczyta, panie redaktorze i wszyscy Państwo, pisze jak byk. Realizacja wymienionych inwestycji w zakresie budowlano-montażowym po roku 2008 może odbywać się wyłącznie ze środków własnych samorządu powiatu białogardzkiego z wyjątkiem zakupu, wyposażenia realizowanego na warunkach określonych w punkcie drugim, czyli mówimy o wyposażeniu.
I o regionalnym programie operatywnym.
Proszę Państwa, tak, o RPO. Proszę Państwa, podpisał się minister rozwoju regionalnego, mój obecny kolega senator Władysław Ortyl. Pod spodem pisze, podpisuje starosta magister Krzysztof Bagiński. Warszawa, 19 lipca 2007. Proszę Państwa, dżentelmeni dotrzymują umów. To nie ja decyduję o przydziale pieniędzy, ale proszę mi przebaczyć i wybaczyć wszyscy, że się nie podpalę na placu Wolności z powodu tych 30 milionów, albowiem jeżeli mamy takiego starostę, który po pierwsze nie dotrzymuje umów, po drugie jest zwykłym leniem, powtórzę, zwykłym leniem, dlatego że gdy inni sięgali po środki unijne, do RPO, to on milczał. To on milczał, nie występował o takie środki. Proszę Państwa, jeżeli państwo, budżet państwa wydatkował 200 milionów i mamy zagospodarowanych, nie mamy jeszcze pokrycia, nie mamy w kontrakcie, to proszę Państwa, to jest zwykłe, nadzwyczajne, proszę Państwa, próba, moim zdaniem, próba ponownego wyciągnięcia pieniędzy tylko po to, żeby wyciągnąć pieniądze. Proszę Państwa, nie ja podpisywałam się pod tym, natomiast byłam świadkiem całej akcji. Podobną akcję przeprowadzili panowie w 2007 roku w Sejmiku. Otrzymali wówczas 12,5 miliona. Jest tutaj pani redaktor na wspólnej konferencji, kiedy mieliśmy konferencję, pan starosta Bagiński wstał, z soli podziękował bardzo uprzejmie panu marszałkowi Hokowi za udzielenie 12,5 miliona złotych na Centrum Rehabilitacji i powtórzył, że zakończy. Proszę Państwa, ja byłam zaproszona i ja uczestniczyłam w zakończeniu ostatniego etapu pod Centrum Rehabilitacji. Centrum Rehabilitacji, inwestycja pod tytułem Centrum Rehabilitacji jest zakończona, więc na co te pieniądze? To jest nowa inwestycja. Szpital powiatowy chce się robić, podłączyć. No proszę Państwa, jeżeli pan starosta chce obniżyć rangę z formuły wojewódzkiej, regionalnego centrum, chce zrobić jakiś podszpital powiatowy, no to niech przyzna się, powie, ale to jest zupełnie nowa inwestycja. Proszę Państwa, dlatego też nie mogę się spalić albo położyć się i głodówki ogłosić pod gabinetem pana wojewody w tej sprawie. I dziękuję bardzo, dlatego też nie skorzystam z tego apelu pana posła Hoca, bo mam prośbę, niechby pan Hoc położył się, również głodówkę ogłosił, kiedy jego no, w hierarchii na pewno partyjnej, podwładny, podpisywał się pod tym oświadczeniem. Mógł zwrócić uwagę, mógł nakrzyczeć, mógł nie pozwolić. No dlaczego pozwolił? No dzisiaj mamy te efekty. Dziękuję bardzo.